Moi drodzy, dziś kolejny odcinek przygody z Elicit.org. Mówiliśmy już o tym, jak za pomocą tego oprogramowania wyszukiwać teksty naukowe. Potem uczyliśmy się, jak analizować teksty, które już posiadamy, a dzisiaj nauczymy się, jak analizować każdy tekst z osobna. Przypominam tylko, żeby korzystać z tego serwisu, który jest bezpłatny, póki co przynajmniej, trzeba wejść na stronę elicit.org. Ok? Dla ułatwienia dzisiaj skorzystamy z opcji ładowania PDF-ów, więc sami tutaj zaimportujemy dokumenty, które chcemy analizować. Klikamy Upload PDF. Następnie otwieramy sobie folder z naszymi dokumentami. Ja tutaj mam w swoim folderze pobrane, wybranych kilka dokumentów, które już analizowałem razem z Wami, nie tak szczegółowo jak dzisiaj, więc wybiorę te same dokumenty, żebyśmy mogli sobie porównać, zobaczyć, jak wyglądają obie te analizy. Zaznaczam, ciach, przenoszę, 8 sztuk, puszczam. Klikam Analyze Papers, boom, no i czekam chwilę. Jak pamiętacie, moi drodzy, Elicit wygeneruje mi domyślnie dwie kolumny i te dwie kolumny są, jak widzicie, tutaj przed nami w tej chwili, czyli mamy paper title, tytuł dokumentu i mamy abstract summary. Szybko tylko dodam kilka kolejnych kolumn, które generowaliśmy ostatnio, więc wybiorę sobie tutaj w lewym dolnym rogu, a właściwie po prostu po lewej stronie, wybiorę sobie dodatkowe opcje. Wezmę sobie na przykład Number of Participants, czyli liczbę obserwacji w badaniu, bo to robiliśmy. Wybiorę sobie jeszcze Detailed Abstract Summary, czyli abstract szczegółowy. I wybiorę sobie jeszcze Main Findings, czyli wybiorę sobie no, główne wyniki badania, prawda? No i teraz jeżeli sobie zrobię zoom out, no to widzę, że mam kolumn 5, tak? Policzmy. Tu jest pierwsza, tu jest druga, tu jest trzecia, tu jest czwarta, tu jest piąta. I odcinek poświęcony analizie PDF-ów skończyliśmy na tym, że w prawym górnym rogu, czyli dokładnie tutaj, powiększę, żeby było lepiej widać, wybieraliśmy sobie opcję Export As, następnie rozwijaliśmy tę opcję, wybieraliśmy CSV i wszystkie te dokumenty eksportowaliśmy sobie na zewnątrz do Excela w postaci pliku CSV, potem ładnie układaliśmy w kolumny i mieliśmy super fajną syntezę. Okay? To znaczy wszystkie dokumenty po kolei w jednym pliku. Dzisiaj zajmiemy się analizą każdego dokumentu z osobna. Okay? Jak to zrobić? Moi drodzy, jeżeli kliknę sobie na dokument, no weźmy sobie ten pierwszy z brzegu, ten. Klikam sobie na niego, boom.
W osobnym oknie otwiera mi się dużo ciekawych rzeczy na temat tego dokumentu. Ponieważ ja wczytałem PDF, więc czytałem pełną wersję, to tutaj po prawej stronie wczytuje mi się cała treść tego dokumentu. Najpierw jest oczywiście abstract, czyli takie, powiedzmy, quasi podsumowanie, które przygotowali autorzy tego dokumentu, ale jak sobie przeskroluję w dół, to ja widzę, że on jest cały, prawda? Ja widzę, że on ma tutaj wprowadzenie, dalej ma theoretical background, czyli taki, powiedzmy, przegląd literatury, część teoretyczną, jakbyście to powiedzieli, pisząc pracę magisterską bądź licencjacką. Dalej mamy jakieś szczegółowe informacje, potem mamy hypothesis, czyli mamy tę część, w której autorzy budują swoje hipotezy. Wy w pracach magisterskich często też coś takiego macie, w licencjackich również. A potem jest część poświęcona, no tu są jeszcze hipotezy, potem jest conceptual framework, czyli to jest coś takiego, że wszystkie hipotezy są zebrane razem, prawda? Często przedstawione w formie graficznej, w formie takiego rysunku z kółeczkami bądź prostokątami, kwadratami połączonymi strzałkami. To jest model koncepcyjny. Wielu z Was, szczególnie z nauk społecznych, takie modele będzie budować, nie? No i tutaj potem mamy Sample and Data Collection, prawda? Czyli opis próby, jak zbieraliśmy dane, potem mamy miary, które są uwzględnione w tym artykule naukowym, no i potem są results. I potem jest data analysis, tak, szczegóły. To wszystko tutaj jest generalnie opisane. Potem jest dyskusja tego tekstu, implikacje menedżerskie, również rekomendacje i wnioski na przyszłość. Kochani, dzisiaj nie będziemy dla tego oprogramowania tacy bardzo łagodni jak ostatnio. Będziemy też trochę je krytykować. I pierwszy element jest taki krytyki. Zauważcie, tu nie ma żadnych wykresów i tutaj nie ma żadnych tabel. Elicit ich po prostu nie importuje. Elicit importuje tylko i wyłącznie tekst. W związku z tym, jeżeli chcielibyście zobaczyć te wyniki w formie graficznej, to musicie otworzyć sobie oryginalny tekst. Ja zakładam, że go macie oczywiście, bo skoro wgrywaliście PDF-y, to na pewno ten tekst jest w waszym posiadaniu. Ok? No dobra. Teraz popatrzmy, co jest po lewej stronie. Po lewej stronie oczywiście tytuł i potem od razu widzimy na dzień dobry Abstract Summary, czyli to jest ta pierwsza kolumna, którą sobie stworzyliśmy. I pamiętacie, w poprzednim odcinku powiedziałem Wam, żebyście sprawdzali, czy ten system na pewno wiarygodnie robi Wam analizę. Na przykład, czy pokazuje wiarygodne abstract summary, czy rzeczywiście to zdanie, które tutaj jest, czy ono rzeczywiście wiarygodnie opisuje, o czym jest ten tekst. Oczywiście można to zdanie porównać z tytułem, to już się czegoś dowiemy, ale można zrobić też więcej dzięki Elicit. Popatrzcie. Tutaj, jak sobie najadę na ten abstract summary, to mi się wyświetla view source. Ja sobie to mogę kliknąć i w tym momencie system pokaże mi dokładnie to miejsce, z którego wziął ten abstract summary. I ja mogę sobie przeczytać, powiedzmy, cały akapit, z którego wzięty jest ten abstract summary i dzięki temu zobaczę, czy system po prostu nie gada mi głupot. Ok? Co mam dalej?
A what outcomes did they measure? To są miary, prawda? Przypominam, że my wpisywaliśmy, że my szukaliśmy tekstów dotyczących satysfakcji i lojalności klienta. Ok? No i tutaj zobaczcie, rzeczywiście system pokazuje, że w tym tekście autorzy mierzą satysfakcję klientów, lojalność klientów i jednocześnie doświadczenie klientów, czyli w domyśle badają związki pomiędzy tymi zmiennymi. A gdzie dokładnie to jest napisane? Znowu klikam sobie View Source. No dokładnie to jest tutaj, prawda? W tym miejscu. To jest sam początek tekstu, to jest abstract, więc widzę, że Elicit wziął tę informację z abstraktu. Dalej mam who were the participants, czyli kto brał udział w badaniu. No to już dzięki temu widzę, że to jest tekst empiryczny. Najeżdżam sobie, wybieram View Source, no i voilà. To jest dokładnie w tym miejscu, mam nawet szczegóły. Super fajna sprawa. Ok? Tutaj też mam szczegóły, wow, mostly male. No to jest super fajne. Gdzie to jest? O, dokładnie tutaj. Ale fajnie, popatrzcie. W tym miejscu. Czad. Dobra, co mamy dalej? Detailed Abstract Summary, czyli to jest ten abstract, taki abstract summary, tylko taki troszeczkę bardziej rozbudowany, czyli w sensie, zobaczcie, to już nie jest takie jedno zdanie, jak tu abstract summary, tylko to już jest troszkę więcej i wytłuszczone są najważniejsze elementy. Znowu klikam View Source, voilà, to jest wzięte stąd. I teraz dalej, taka bardzo ciekawa opcja, Can I trust this paper? Tutaj są takie różne uwagi, które Elicit ma odnośnie wiarygodności tego badania. I tutaj ma dwie. Pierwsza mówi, zobacz, czytasz ten tekst, to bardzo fajnie, ale pamiętaj o tym, że to badanie to jest online survey. Online survey to jest jedno z takich no, trochę mniej wiarygodnych technik badawczych. Polega na tym, że budujemy kwestionariusz i wrzucamy go do internetu i kto chce, to go wypełnia. Najczęściej, bo nie zawsze tak jest, ale co do zasady, nie? Co do zasady tak jest. I on to pokazuje i on w ten sposób mówi, uważaj, to badanie było robione w ten sposób, zastanów się, czy możesz mu ufać. To jest informacja o liczbie uczestników. Dlaczego to jest informacja związana z zaufaniem? Dlatego, że im mniejsza próba, tym generalnie mniejsza wiarygodność badania. Co do zasady. Tu mamy 348, więc prima facie na pierwszy rzut oka wydaje się, że jest całkiem ok. Mało tego, jest jeszcze jedna fajna rzecz, mianowicie possible critiques, czyli on pokazuje nam fragmenty artykułów, w których inni krytykują ten artykuł. I tutaj pokazuje, że niejaki Bapat krytykuje ten artykuł, mówiąc, no i on coś tam sobie mówi, prawda, że ten artykuł jest taki i owaki. Ok? A cytowania, czyli pokazuje nam cytowania tego artykułu, ale w ten sposób, że mówi na przykład, zobacz, Moliner i inni, czyli Moliner et al., Mówią o tym tekście w ten sposób i w ten sposób, nie? I potem Sun et al. Też o tym tekście wspomina w swojej pracy. Mówi o tym w ten sposób, nie? I to jest fajne. I na koniec jeszcze jest w ogóle wisienka na torcie. Tylko tutaj znowu co najmniej łyżka dziegciu. Możesz z tym PDF-em sobie pogadać. To znaczy, ty możesz zadać mu pytanie, a Elicit ci odpowie. Powie, czy. A zresztą zobacz, popatrz. Tutaj masz pole, a tutaj masz guzik ask. No to dobra, to ja go zapytam. Is this paper empirical? Czy ten artykuł jest empiryczny? Ciach. No i czekam teraz. Czekam i czekam i czekam. <laughs> Długo czekam, no ale trudno. Jest empiryczny, bardzo fajnie. <laughs> Gdyby ktoś miał wątpliwości, no jeżeli mam 348 participants, no to tekst jest raczej empiryczny, prawda? Więc to pytanie było retoryczne, ale zadajmy mu takie pytanie bardziej, bardziej skomplikowane. Na przykład, what type of relations this paper measures? Albo studies. Ok? No i zobaczymy, co on teraz powie. Ciach. Może trochę dłużej myśleć, bo musi to wszystko przeczytać, zrozumieć i powiedzieć. No, <laughs> ok, behavioral outcomes, nie? Czyli bada związki pomiędzy zachowaniami klientów. No i tak generalnie od biedy można powiedzieć, że w sumie to ma rację. Satysfakcja nie jest zachowaniem, ale postawą. A lojalność to też w zasadzie postawa. A brand experience to tak trochę na dwoje babka wróżyła. Te artykuły mówią różnie. Postawa albo zachowanie, prawda, doświadczenie, ale raczej znowu postawa. Więc kochani, jeśli chodzi o tę ostatnią opcję, tutaj ask, nie zachwycajcie się nią. Raczej traktujcie z bardzo dużym dystansem to, co on wam wypluje, bo może wam po prostu wypluć bzdury. Jednakże, niezależnie od tego, myślę, że całościowo tego typu szczegółową analizę tekstu należy ocenić pozytywnie. Bardzo fajne narzędzie, póki co bezpłatne, pozwalające na weryfikację tych podstawowych ustaleń, czyli my w tym momencie mówimy sprawdzam. Jeżeli z Elicit pokazuje nam abstract summary, pokazuje nam outcomes, main findings i tak dalej, to właśnie w tym miejscu ja mogę sprawdzić, czy on się nie myli, czy on tę analizę robi mi rzeczywiście rzetelnie. Polecam serdecznie, kochani, dziękuję za dziś. Zapraszam do oglądania kolejnych filmów na temat, jak pisać szybko pracę dyplomową.